Ja chciałam Bogu podziękować za uzdrowienie. Niedawno była modlitwa tutaj w kościele i o uzdrowienia. No i Tomek Brończak położył na mnie ręce i modlił się o uzdrowienie. Powiedziałam mu, że mam problem już od wielu miesięcy w tym i w tamtym roku, że kiedy zasnę, to tak się pocę, takie wody wychodzą, że po prostu mogę to no, ubranie wyciskać i, i z tego praktycznie leci, nie? Więc to było takie bardzo trudne i ja się budziłam w nocy raz i, i zmieniałam ubranie, potem znowu kolejne i budziłam się znowu w nocy. Nieraz to było trzy razy, a czasami dwa razy w nocy i zawsze to było takie no, tragiczne, że to tak dużo tej wody wokół, nie? W tym. No. Ale zostałam z tego uzdrowiona, ale też taka ciekawostka, że jak, to też oczywiście noce były takie trudne i ja byłam taka wymęczona i te budzenia w nocy i no, więc taki człowiek chodził zmęczony, ale tej jednej nocy tego ranka nie poszłam właśnie na tą grupę, nie przyszłam. Artur miał kiepski też chyba jakoś sen, <laughs> ale przyszedł, miał takie myśli właśnie o lenistwie, że, że nie należy się poddawać i po prostu miał wtedy takie ostre słowo. Ja przyszłam wtedy, nie byłam w tej grupie terapeutycznej, a tam właśnie temat o lenistwie i te słowo przyjęłam, że zaraz, zaraz, pomimo tego, że odczuwam takie dolegliwości, to jednak to lenistwo, że ja się temu nie tak ostro nie przeciwstawiłam wtedy i nie przyszłam, nie? A siedziałam w jakimś jęczeniu i przyjęłam to, więc i dlatego też podeszłam do uzdrowienia, uwolnienia. A następnego dnia, jak się obudziłam, to taka rzeźka, taka rozpromieniona, wiecie, bo nie ma co, trzeba po prostu w, w tej sile, w tej, nie? No i potem objawy odeszły, więc ja po prostu tak się cieszę, że jestem wolna. A druga rzecz jest taka e, rzecz, że przyjęłam sobie też e, sama osobiście uzdrowienie, e, uwolnienie swojego układu e, hormonalnego, po prostu e, zanikły mi miesiączki i postanowiłam w pewnym momencie, że no to co prawda kobieta się cieszy, że nie ma spokój, ale z drugiej strony stwierdziłam, nie, to nie może tak być. Nie wiem dlaczego, czy właśnie przez te miesiące e, i to już ponad rok chyba, jak wymęczony ten organizm, może właśnie przez to to jest, a może przez inne jakieś tam rzeczy. No w każdym razie stwierdziłam, nie ma mowy, ja po prostu wraca mi wszystko <laughs> i nakazuję układowi hormonalnemu powrót tych miesiączek i na nowo zdrowe to wszystko funkcjonowanie, nie? No i wszystko ciach. Także zapraszam, jeśli któraś pani chciałaby na nowo, <laughs> zapraszam, mogę się pomodlić.